Związane też z tym, że mieli z urazami panowie problemy, czy to Paweł, czy to Ariel.
Sam Baldock na lewą nogę. Baldock, ależ bomba! Alex Smithies! Za chwilę wyciągnie piłkę z siatki, choć nie wiem, czy ona nie wypadła tam z taką siłą, że wróciła na boisko.
A to co? Jaja, jaja, kolo, kolo, odtańczone po bramce sama Baldocka, ależ trafienie, no ale no nie może tak się zachować Nedum Onuoha, to jest juniorski błąd, to jest szkolny błąd, nie można tak na raz dać się ograć, choć oczywiście szybkość Baldocka imponująca, idealne uderzenie. Szybko to wszystko się zaczyna dla Brighton i niestety szybko zaczyna się dla QPR.
Ależ bomba w wykonaniu Baldocka. Świetnie przełożył tę piłkę z prawej na lewą nogę. Błyskawiczna decyzja. Doskonale ułożona noga. No i Smithies, który jest jednym z najlepszych piłkarzy QPR w tym sezonie. Nie był w stanie nawet on tej piłki wyciągnąć.